Jeśli jesteś graczem W O T, to na pewno kojarzysz tę sytuację. Z jednych aż skaczesz do góry ze szczęścia, a z drugich wręcz przeciwnie, wyrywasz sobie ostatnie włosy z głowy. Z tej strony Malipot, a w pierwszym odcinku top pięć na naszym kanale przyjrzymy się różnym twarzom R N G. Więc jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, koniecznie zasubskrybować oraz napisać komentarz z waszą historią R N G. Dzięki za wsparcie, a teraz lecimy do top pięć. Pewno w karierze W O T zdarzyła się każdemu z was sytuacja, kiedy mieliście przeciwnika idealnie na strzał, ale niestety R N G powiedziało nie i klops, przeciwnik został na małym ogryzku. Wyobraźcie sobie sytuację, przeciwnik jest idealnie tyłem, wy macie ogromną penetrację, już wam ślinka cieknie na soczysty damage i tu pocisk się odbija. Teraz chyba najgorsze, najbardziej desperujące uczucie w naszej kochanej giereczce. Wiecie, że przeciwnik wyjedzie właśnie z tego rogu, czekacie, przymierzacie do ostatniego piksela celownika, przeciwnik zaraz wyjedzie, wy nie możecie się doczekać na pewno zasłużonych obrażeń, on wyjeżdża wam przed nosem, a tu proszę, najgorsze możliwe pudło. A wy jedynie co możecie zrobić, to tylko patrzeć, jak sojusznicy zbierają damage. Teraz może coś przyjemniejszego. Macie za sobą dużo złych bitew, ciągle pudła, ciągle odbicia i rykoszety. Nagle mały promyczek uśmiecha się do was prosto z nieba, dając znak, że następny strzał będzie szczęśliwy. I proszę, pożarek. Nie ma chyba drugiego innego wyrazu twarzy, kiedy widzicie, jak przeciwnik płonie w agonii bez gaśnicy. Ale wiecie, co jest lepsze od jednego pożarku? Tak, dwa pożarki pod rząd. Teraz chyba najbardziej coś satysfakcjonującego, wysadzenie przeciwnika w jeden na jeden. To już niestety koniec naszej top piątki R N G w wocie. Na dzisiaj piszcie, jakie chcielibyście zobaczyć następnym razem, a teraz się z wami żegnamy i liczymy na miłą ocenkę tego filmu. Siemano!